Dobra.
Dobra.
O, dobra, oro.
Bo mi blue screena mi wykupiło.
Rozpocznij historyjkę, musicie napisać jakąś historyjkę, wymyślić.
To jeszcze, że mogą być podobne.
No właśnie, że...
Też coś czuję, że będą.
Uszy odpadają.
<laughs>
Ja mam to narysować teraz, tak?
No.
Ty, co to jest?
Kurwa, co to się stało? Jak to usunąć?
Ej, czekaj, jak to jest?
Strzałki masz po prawej. Tak jak w pańcie.
Rakieta.
<laughs> Też nie umiem rysować.
No i co? I gotowe, już mam.
No i wszyscy muszą chyba być. Dwie osoby zostały.
No, wszyscy muszą dać gotowe.
Ta.
Dobra.
Kurwa, ale kto to w ogóle wymyślił to, co ja mam, nie wiem. Potem będzie chyba podpisane, nie?
<laughs> Ja to też jest dobre.
No, ja się gotowy? Czy ktoś jeszcze rysuje, kurwa?
Właśnie dwie osoby, nie?
Masz tam po lewej stronie. Ile jest gotowych.
5, 6.
5 na 7.
A, dobra.
Ja miałem trudny rysunek.
Ja też mam.
Ja też. Chuj.
Po tej rundzie będzie najlepsze, jak będziemy musieli ogarnąć, co ktoś narysował poprzednio.
A są jeszcze inne tryby.
No, ale ten jest najlepszy.
Dobra, dawajcie tą gotowość, kurwa, to jest.
No.
No chłopie!
O kurwa.
Co to jest?
<laughs> Co to
Co to jest?
O kurwa, czekaj.
jest?
<laughs> Odgadłem chyba, kurwa.
Nie wiem.
Chyba też.
Odgadłem chyba.
Ja już.
<laughs> A. Już napisałem.
No, jeszcze jedna osoba została.
Dobra.
O kurwa.
Chłopie, ale mam...
Ej, co to jest MS?
Co jest?
Właśnie też nie wiem, co to jest.
Nie wiem.
Dobra, to ja swoimi słowami.
Czyjaś matka.
Czyjaś matka.
Swoimi słowami to zrobię.
Czyjaś matka.
Na końcu jak będzie pokazywać kto co narysował, to będzie hit.
No. No, to będzie dobre.
Ty, kurwa, ja jestem pogchamp, kurwa, rysownikiem, ty. Ale łatwo.
Ja też.
A, czekaj, edytuj.
Kurwa, ja nie wiem, nie znam tej osoby, nie wiem, jak to opisać.
<laughs> Ja już zajebiście rysowałem. <laughs>
O, dobra, mam pomysł.
Ale zajebiście to.
Już skończyłem. Angola, Angola, stres.
Dobra. Jest całkiem ładny.
Ja mam narysować. O, stary dzwoni najebany.
O, stary dzwoni, czekaj ze dwóch.
<laughs>
Alimenty, kurwa.
Dobra.
<laughs> Ja nie wierzę.
Co jest?
A dlaczego wy nie opisujecie, kurwa, tych obrazków czasami?
Ej.
No to jest bez... Ja mam, kurwa, czyjąś głowę, jak kurwa chłop trzyma czyjąś głowę i kurwa do kutasa.
Teraz ty masz wymyśleć jakieś.
Dlaczego ktoś tego nie opisał? Że to może być matka każdego, kurwa.
To napisz matka każdego.
<laughs> No chuj, kurwa, piszę matka każdego.
Ja napisałem jebać biczka.
Dobra, elegancko. A ty? Ja mam to jak coś jebać blisko. Dobra, git.
No to ja zostałem tylko.
Nie, jeszcze ja.
Ale kurwa narysowałem.
Tak, gdzie
Dobra, git. Kurwa, ktoś to rozkmini. A nie, to już chyba koniec. A nie, jeszcze
Dlaczego nie było kurwa?
Opisujecie.
ostatnie podpisywanie.
Co
O,
Co to jest?
Ej, ale dobrze ktoś to narysował.
Ej. Ktoś dał kreskę i kurwa nie podpisał. Do strzelca jakiegoś. Kogo to?
Ja. Bo to oczywiste jest, kurwa. Z profilowego.
Profilowego. A, kurwa, dobra.
Jak to?
Ja wiem już chyba co to jest, kurwa. Jezu, nie ten, tylko ten.
Mam, kurwa, mam.
Ej, dobra, uwaga teraz. Skupcie się, bo będzie pokazywać, kto co narysował.
No, po kolei będzie. Kurde, jak później. <laughs> Nie no, zajebista to jest gierka. Dawaj, startuj, suczek.
Demka matka wali wiadro.
Kurwa, jak dzwona.
Pa.
O, ładnie narysowałem, nie?
Matka Zemka Menelica.
Pa, jak narysowałem.
Menelica. Piwo mocny full.
Matka alkoholiczka.
Wszystko dżemka.
O kurde, ale talent.
Matka Zemka wali piwo.
Teraz lincz albo.
Soczka stary głuchy telefon.
O, nie miałem tego.
Też nie.
Też nie.
Halo. No właśnie, ja miałem to, odklejony kurwa soczek, a ja takie co jest?
O, ja też to miałem.
123 soczek.
Ale Senin, kurde.
Soczek cpun.
Od razu go bez podpisu, kurwa.
Wiadomo, co.
Niebieskowłosy Olo.
O, ja nie wiedziałem, co tu narysować.
A ja tego nie miałem, kurwa.
Jestem najlepszy.
Soczek wali z kalacha w lesie.
To będzie moje, to będzie moje, to będzie moje, kurwa.
Skąd ty wlazłeś?
Soczek napierdala z kałacha do zombie.
Zombie, dobry zombie. O, dżemek.
123 soczek.
O, czyli Powtórzyło się.
Już wiadomo.
Łysy starcyka selfie.
Patrz, co ja napisałem.
Apple.
Demek dzwoni na kurwę.
O, patrz, co ja to napiszę.
Demek dzwoni do burdelu na jebanko.
Banko.
A jeba.
Banko.
Zemek dzwoniacy po kurwy.
O.
Co, kurwa, wszystko na dżemka poszło, kurwa.
Łatwo.
Chuj w dupę Dzemkowi.
Oto ja rysowałem.
Duży kutas ładuje w dupę soczka.
Oh yeah.
Walenie w dupę kogos 123.
Och.
Kurwa, jemu z dupy wychodzi, kurwa.
Ruchanie matki Olowojoksa.
Jebie matkę soczka.
Jak krzesło wyglądało.
MS, MC, kurwa.
Jebanie MS.
Ja właśnie nie wiedziałem, co to jest, myślę, że jakaś grupa stopki.
Jaka rozklapiona.
Jeba Zbicka.
O, jest. Ta jest, o to akurat dobre było.
Jebać bicka.
Od razu sobie powiedział.
Zgad! Ej, co to kurwa zgad?
Matka Olowojoksa z siemi chuja.
To widać, że ma.
Skąd wiedziałeś?
Kutas w mordzie.
<laughs> Kurwa.
O to właśnie ja to miałem, kurwa.
Matka soczka opierdala knagę.
Ja to myślałem, że Ja to wszystko pisałem, bo ja myślałem, że to odpowiedzi są, kurwa, i muszę odpowiedzieć.
Ja nie wiem, co tu napisać.
Kto wali z pusta do matki.
Dawaj jeszcze jedno, dawaj jeszcze jedno, dawaj.
Raz.
Mówię, że tak będzie?
Może.
Dawaj normalne.
No to zostaw.
Albo normalne, dobra, normalne. Lecimy.
Mm.
No, speedrun.
Kurwa, ile wymyślacie to?
Ostatnie na dzisiaj.
Bo musi być takie ha ha ha, kutas, ha ha ha.
Kurwa. Ktoś to...
To na pewno drzewek.
Co jest? Każdy drzemka daje, co jest?
Żyd jewiący robiący 6-9 z matką Olowojoksa, kurwa jebaną.
<laughs> Jaki wierszyk. Dobra. Kurwa, nie to.
Odbierz!
Odbierz.
Co to kurwa jest?
Co ja mam, chłopie?
Kurwa jest.
Co to jest?
Nie no.
Co to jest?
Nie wiem. <clears throat> Chuj.
No to samo, kurwa, co to kurwa jest?
<laughs> Każdy ma co to chyba jest.
No kurwa.
O, Olowojoks jest.
Dobra, git.
<laughs> Jakie on hasło?
Co kurwa?
O?
Kurwa.
Kurwa, jakie trudne.
Kurwa, czas mi się kończy.
Dobra, już.
To będzie dzwonił stary, jak się będzie kończyć.
Ale dojebałem zajebiste. Jak ktoś tego nie...
Co jest?
Co to kurwa jest? Szczał nam kurwa matka Oloeksa.
O, to moje masz.
Ale dobra, dawać, nie mówmy tego. Na koniec będzie beka.
Kurwa, ja tu nic nie widzę. Oprócz jakiejś kupy z dupy wylatującej, wy.
To napisz kupa z dupy.
O, stary dzwoni.
Ja pierdolę, kurwa mać.
Kurwa.
O ja pierdolę.
Dawajcie tam dwie osoby jakieś.
No czekaj, kurwa, ja jeszcze muszę, kurwa.
Czekaj, bo ciasto.
Tara będzie ostatnia chyba, tak?
Tak. To zgadujesz.
No.
Dobra.
<laughs> Ja pierdolę.
Jest. No teraz najlepsze będzie.
Dobra. Lecimy.
O chuj, album Soczek.
Dzmek kosi trawę zębami.
Kurwa.
Dobre smaku.
Insert wpierdala gówno na topce.
No ja to kurwa.
Co to jest?
Sranie na miejscu.
Ranie na miejscu.
Ten Kinson.
Najebany dzemek srana kafelki essa.
Essa.
Osiedlowy śpiewak.
No kurwa.
Właśnie nie wiem czemu to dałeś ty.
La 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 tre tre.
Tre, tre.
Olowojok za dzieciństwa.
Osiedlowy śpiewak.
A momo.
Oloks wpierdala gówno.
A czemu Oloks zawsze ma niebieskie włosy?
No bo jakieś zdjęcie Włosy.
Bo na topce ma niebieskie.
Ale miał jakieś zdjęcie.
Matka Olowojoksa i gówno.
Bo se przefarbował kiedyś.
Każdy z Olowojoksa, nie mogę. Dobrze go nie ma.
Wujek bez zęba tako hehe ząb ząb.
Tylko nie miałem tego. <laughs> Nie miałem tego, kurwa.
Ja to miałem.
Kurwa, jaki demon.
Nacpany soczek smieje się z matki Olowojoksa.
Soczek dzwoni do kurwy matki Olka.
A to narysowałem. Halo, halo.
Owłosiona.
Dzemek dzwoni po szympansa.
Krzyczący błogosławiony flaming.
Chłopie.
To jest.
Patrz na to, co ja napisałem.
Co to Illuminati tam?
Deszcz z piramidy na krzyczącego flaminga.
Ale ty, to prawie dobrze. Był krzyczący flaming.
Co?
Ale to kurwa
Szczanie na matkę Olowojoksa.
Sami podpisane, kurwa.
O to dobre, podpisane będzie.
Olo wali szczyna na niebiesko w losa dziweczkę.
O kurde, nie mogę.
Zacięło się? Halo. O.
Nie, to ten soczek.
Bicek za hajs starego się bawi.
Ale se nim wymyśla. Ale nie wiedziałem co to, a to będzie dobre, dobre, taki chuj.
Bicek ze starym topi mazannę.
Tam się kurwa.
Kurwa.
Matka Olowojoksa się topi.
Wszystko ma celowo jak co.
Esta kurwa to.
Petka robi oro na matce Olowojoksa.
O kurde.
Zet jebiacy robiacy 69 z matka Olowojoksa kurwa jebana.
Ale Żyd nie... Ale o, nie, to słabe było.
Zemek robi 69.
Ale jak to my tak wymyśla?
69 jest morda, a ty w dupę.
Demek rucha Olowojoksa i marzy o 69.
Zemek wali 69 z Olowojoksem, ale jest ciasny i pluje mu was.
Demek rucha soczka w dupę, a Olowojoks się chuja linczowi.
Ojej.
Gangbang z rodzina poniedziałka.
Ja to miałem kurwa, nie? Jakie pieniądze narysowałem.
Jebane to.
Ostre jebanko.
Palca w oko je bije.
Ruchanie matki Dzenga na dwa baty.
No dwa baty. O kurde.
Dobra, go,
Dobra, starczy kurwa.
No dzisiaj wystarczy.